Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Któż z nas nie zna tych słów z dzisiejszej Ewangelii? A jednak mamy doświadczenie, że prosiliśmy i nie otrzymaliśmy tego, o cośmy prosili. Dopominaliśmy się u Boga o coś na modlitwie, a jednak Pan Bóg milczał. Jezus mówi, żebyśmy nie ustawali. Z drugiej strony jest ta ludzka, można tak nazwać, porażka. Bóg nie daje. Chrystus mówi, że nigdy Bóg temu, kto prosi o rybę, nie poda węża. I temu, kto prosi o chleb, nie poda kamienia. Bóg zawsze daje dobre dary. Ale w dobroci Bożej mieści się również to, że czasem Pan Bóg powie nie. Tego nie mogę Ci dać. Bo choć w Twoich oczach jest to coś dobrego, to ja wiem, że jest inaczej. Trzeba prosić, trzeba kołatać, trzeba szukać. Ale nade wszystko trzeba to robić z wiarą, z zaufaniem do Boga. Że również wtedy, gdy Bóg będzie milczał, gdy nie da tego, o cośmy prosili, to będzie to znak Jego opieki, Jego ojcostwa, bo Bóg jest Ojcem. I zawsze, bez względu na wszystko, chce dawać swoim dzieciom tylko dobre dary.